Erazm Jerzmanowski. Człowiek, który oświetlił Amerykę. Czy celem była wydajność surowców, czy zarobienie fortuny? Rozwój nauki, czy dobroczynność? Realizacja osobistych celów, czy wizja kraju w rozkwicie? Erazm Jerzmanowski zrealizował wszystkie te wyzwania. Co więcej, jego idee są i dziś aktualne, a nagroda jego imienia wciąż wspiera wybitnych. Kim był ten człowiek? Urodzony w 1844 roku w ziemiańskiej rodzinie z tradycjami, uczył się najpierw w Instytucie Politechnicznym w Puławach, lecz przerwał studia, by walczyć w Powstaniu Styczniowym. Powstanie kończy się klęską, internowaniem Jerzmanowskiego i przymusową emigracją do Paryża, która dała mu nowe możliwości. Dzięki rodzinnym koneksjom mógł studiować na prestiżowych uczelniach, górniczej i związanej z inżynierią wojskową. Następnie udał się do Ameryki, podnoszącej się ze skutków wojny secesyjnej. Erazm zastanawiał się, jak ulepszyć przywiezioną z Paryża technologię wykorzystywania gazu do oświetlania. Jak taniej wyprodukować gaz przy pomocy węgla bitumicznego, a potem ulepszyć jego wydajność przy pomocy dodatkowego nawęglania w specjalnym urządzeniu. Opracowane przez niego metody najlepiej sprawdzały się w dużych zakładach obsługujących wielkie miasta, a budowane w oparciu o nie gazownie, np. w Chicago, Nowym Jorku i Baltimore, uznawane były za najpiękniejsze zakłady w kraju. Oferowany przez polskiego wynalazcę gaz był średnio o 15% tańszy niż wytwarzany przez funkcjonujące już gazownie, co spowodowało prawdziwą rewolucję cenową oraz przyniosło Jerzmanowskiemu gigantyczne dochody. Jerzmanowski opatentował co najmniej 17 wynalazków w dziedzinie gazownictwa. Z czasem stał się posiadaczem trzeciej największej fortuny w Stanach Zjednoczonych, a o jego działaniach rozpisywała się prasa na całym świecie. Będąc u szczytu prosperity, wrócił do Polski. Nie mógł zrobić inaczej autor takich słów. Jedna tylko myśl mną kierowała – zdobyć fortunę. Pragnąłem fortuny, bo czułem, że jest to potęga, której nam potrzeba, jeżeli istotnie przewodniczy nam zamiar odbudowania Polski. Wraz z żoną Anną zamieszkał w Prokocimiu i zajął się działalnością dobroczynną. W swej dobroczynności miał pewną zasadę. Uważał, że nie należy udzielać bezpośredniej pomocy finansowej, ale dawać wędkę. Wspierać w znalezieniu pracy, w dokształcaniu się. Był też wielkim zwolennikiem edukacji kobiet. W swym testamencie przekazał Akademii Umiejętności w Krakowie 1 200 000 koron, 365 kg złota z celem powołania Fundacji imienia Erazma i Anny Jerzmanowskich, przyznającej coroczne nagrody Polkom lub Polakom wyznania rzymskokatolickiego, urodzonym w granicach Polski z 1772 roku za prace literackie, naukowe lub humanitarne dokonywane z pożytkiem dla ojczystego kraju.
Nagrodę zwaną Polskim Noblem przyznawano od 1915 do 1938 roku. Otrzymali ją m.in. Henryk Sienkiewicz, kardynał Adam Sapieha czy Ignacy Paderewski. W 2009 roku w uznaniu zasług Jerzmanowskiego i z okazji setnej rocznicy jego śmierci Polska Akademia Umiejętności przy wsparciu władz województwa małopolskiego reaktywowała nagrodę, która od tego czasu przyznawana jest corocznie. Pierwszą jej laureatką była Janina Ochojska.